Hej, witajcie drodzy widzowie, zapraszam was na trzecią kolejkę yy, FIFA dwadzieścia jeden, trzecia kolejka Ligi Mistrzów, nowy sezon Real Madryt kontra bez zbędnego przedłużania, przejdźmy sobie do spotkania. Yy, właśnie Real Madryt, Eintracht Frankfurt, fazy, trzecia kolejka fazy grupowej, bez zbędnego przedłużania, właśnie przechodzimy sobie do spotkania. Zrobimy sobie tak, Rodrigo, Viniciusa też sobie zróbmy. Blanco zamiast Isco, Valverde, Vasquez. Wy. <clears throat> Zaczynamy mecz z Eintrachtem Frankfurt. No chyba poje... Coś pojechano, czy? Jeśli... Ustawienie gry, przepraszam. Chmurnie, a nie przelotne, kuźwa. Znowu ta bestia się włączyła. No. Zaczynamy spotkanie.
Służebnica.
Benzema na ustach wszystkich.
Obecności, że zamieszkał.
To najlepszy strzelec UEFA Champions League. Jak dziś zagra? Transmisja za chwilę. Kłaniamy się! Jesteśmy dziś na legendarnym madryckim stadionie Santiago Bernabeu, gdzie piękna, słoneczna pogoda sprzyja oglądaniu piłkarskich zmagań. Tutaj Dariusz Szpakowski, obok mnie na stanowisku dla komentatorów jest Jacek Laskowski. A dziś dla Państwa i dla nas nie lada gratka, mecz fazy grupowej UEFA Champions League. Real Madryt zagra z Eintrachtem Frankfurt.
Po postawie w fazie grupowej można rozpoznać prawdziwych profesjonalistów. Na finał pucharu zmobilizuje się każdy, ale żeby do niego dotrzeć, najpierw trzeba umieć wygrywać takie spotkania jak dzisiaj. Zobaczmy, jak im pójdzie.
No właśnie. I nie
Czas mija niepostrzeżenie, to już trzecia kolejka UEFA Champions League, a więc półmetek rozgrywek grupowych za pasem.
Na naszych oczach kształtują się tabele. Jedni zmierzają po awans, inni walczą o przetrwanie.
Tak jest, a my to wszystko z przyjemnością dla Państwa komentujemy. A oto dzisiejsze ustawienie Realu Madryt na Państwa ekranach. W bramce oglądać będziemy Thibaut Courtois. Defensorzy to Marcelo, który wystąpi wraz z Danim Carvajalem. Toni Kroos oraz Casemiro zagrają w środku pola, a z przodu w ataku wystąpi Karim Benzema. Spójrzmy na ustawienie gości. Trener wybrał dla nich agresywny wariant układu trzy cztery trzy.
I druga linia ustawiona raczej jako wsparcie ataku niż obrony, składającej się tylko z trójki zawodników. Tutaj trzeba szybko przerywać ataki rywala, bo kontry mogą być zabójcze.
Gwizdek i zaczynamy dzisiejsze spotkanie fazy grupowej Champions League.
Podanie po skrzydle.
Ze strony gości możemy się dziś na pewno spodziewać, że...
Ależ tam się przedarł! Hazard!
I jest gol, proszę Państwa, ależ otwarcie. Mamy pierwszą, jakże ważną bramkę tego spotkania.
Doskonale poradził sobie z defensorem, któremu ta sytuacja będzie się śnić po nocach.
Obrona popełniła błąd, który skwapliwie wykorzystał. Co tu dużo mówić, świetna indywidualna akcja.
Pokazał pełnię swoich możliwości i nie dał żadnych szans bramkarzowi.
Oglądaliśmy pierwszą bramkę w tym meczu, jest jeden do zera. Jović, piłka oddana rywalom. Świetne teraz zagranie. Eden Hazard! Gol! Tak jest! Wspaniała postawa zawodników. Widać też tę radość kibiców na trybunach.
Ład.
Najpierw ładnie Modric minął rywala, po czym odegrał do kolegi.
Piękna, indywidualna akcja. Wykorzystał błąd obrońcy, urwał się mu i wykorzystał sytuację.
Fantastyczny pokaz umiejętności i kapitalne wykończenie.
Drugi gol, mamy dwa do zera, ale nic nie jest jeszcze rozstrzygnięte. Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela. Nieudana próba. Ma miejsce, by dośrodkować.
Ty.
No, dobry odbiór po stracie piłki. Ładnie, ponad obrońcami. Zobaczmy, co zrobi. Do kolegów w polu karnym. Broni bramkarz, ale piłka wciąż na boisku.
Jezu!
Jest bramka! Proszę tylko spojrzeć na tę radość kibiców na trybunach.
Co ja odwaliłem? Myślałem, że jestem on.
I teraz widzimy w powtórce, że nie przebierali za bardzo w środkach przy tej bramce, ale gra długą piłką potrafi być niebywale skuteczna, jeśli ma się do tego odpowiednich piłkarzy.
Będzie wznowienie z autu. Ładnie pomyślane. Real traci teraz piłkę.
A, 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 panie, tak chciałbyś.
Jović. Chandler. Oddali piłkę rywalom.
El dueño de un todoterreno rojo de marca italiana y matrícula impar, que se acerque al
Karim Benzema.
Ja.
por favor.
Mm.
No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej. Obrońca dobrze odczytał zamiary przeciwnika. Wydaje się nie do powstrzymania. Mija może spróbować szczęścia. Piłka uderza w poprzeczkę i wraca na boisko.
Serio. Durna.
Niezła okazja do kontry. Pora wracać, bo może z tego być gol. Chyba się nie zrozumieli, bo piłka opuszcza boisko. Marcelo atakowany. Casemiro. Prostopadłe podanie od Karima Benzemy. Świetnie, prostopadle. Rodrigo. I gol dla królewskich, proszę Państwa. Prowadzą teraz dwiema bramkami. Rywalom będzie trudno to odrobić.
Nie wiecie co. Też to
Świetna praca przy tym podaniu, dokładne dogranie, wprost na nogę. Bramkarz dał sobie wbić gola przy krótkim słupku, zmieścił go strzał.
Spójrzmy na to z innego kąta.
Mhm.
Radość trenera mówi wszystko. Tu już nie można dziś przegrać, nie? Jeśli będą dalej grać jak dotychczas.
trzy do jednego taki wynik pozwala na trochę oddechu, ale nie jest żadną gwarancją wygranej. Sebastian Rode. Rzut wolny dla Realu Madryt.
Krótko to rozegrali. Przed szansą Hazard. Wybronił ten strzał, ale piłka nadal na boisku. Jović. I teraz strata. Ależ się przedarł, no! Jest prawdziwym postrachem obrony. Kolejna bramka, już trzecia na jego koncie w tym meczu. Brawo!
I oto mamy powtórkę. Naprawdę koncertowo ograł obrońcę. Zbudowanie akcji to jedno, druga sprawa to wykończenie. Brawa za skuteczne zastawienie się i precyzyjny strzał.
Dopiero pierwsza połowa, a już widać wyraźnie, kto tutaj rządzi. Drugi zespół jest praktycznie bez szans. Kostić, Amin Younes, Sebastian Rode. No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika. Eden Hazard. Królewscy wyprowadzają atak. Przejmuje piłkę na własnej połowie. Trener uznał, że konieczne będą zmiany w składzie.
Jeden z zawodników.
Zaczynamy drugą połowę spotkania. Zdobyli naprawdę dużą przewagę w pierwszej części. Zobaczymy, jak będzie w drugiej. Teraz stracili piłkę. Vinicius. Interesująco zapowiada się ta akcja. Udana interwencja bramkarza, ale piłka nadal w grze. Odzyskanie piłki po tym zagraniu. No, szykują się roszady w składzie. Trener chyba uznał, że pora na zmiany.
Rezerwowi na pewno będą chcieli się wykazać.
Sebastian Rode.
To od razu tak.
No, zastanawia się, czy nie strzelać.
No, coś mi się tu...
Zawodnicy szanują piłkę, nie kwapią się do nieprzygotowanych podań. Wychodzą do kontrataku.
Wciąż się przesuwają do przodu. Może uderzać na bramkę. A i tak blisko, naprawdę fantastyczna kontra i niewiele zabrakło, by zwieńczyli ją bramką.
Obrona miała naprawdę sporo szczęścia, dali się zupełnie zaskoczyć. Następnym razem może im się już nie upiec.
Z dala słychać.
Andre Silva. Dobrze rozwija się ta akcja.
Z okien słychać. E, z dala słychać. Świzdy, gwizdy.
No i powstrzymał akcję.
Sięgaj.
Będzie okazja do kontrataku. Świetnie przedarł się przez obronę. No może teraz.
Jak dzik w masło, pyk.
Tak, piłka w siatce. Ładne wyjście z kontrą i kapitalne wykończenie.
I linia obrony była bezradna. Wszystko wydarzyło się w kilka sekund.
Powiększyli i tak sporą przewagę. Przeciwnicy ich chyba już raczej nie dogonią.
Są teraz w tak dobrej dyspozycji, że ten mecz już raczej wygrają.
Cztery bramki różnicy praktycznie nie do odrobienia. Mamy w tym spotkaniu pięć do jednego. Kostić. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Niezła okazja do kontry. Wymanewrował obrońców, no i teraz doskonałe rozegranie tego kontrataku.
Po przejęciu piłki od razu włączyli piąty bieg, nie pozwolili rywalom wrócić do obrony. Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych.
W defensywie pojawiła się luka, którą po prostu musiał wykorzystać. Znakomity pokaz umiejętności.
Podręcznikowe wręcz minięcie obrońcy i zimna krew do ostatniej chwili. Piękna bramka.
Wznowienie od środka, a tu już chyba nic się nie wydarzy. Bezdyskusyjne prowadzenie. Nie ma tutaj dzisiaj nikt złudzeń i wszystko jest realizowane, jeśli chodzi o scenariusz. Oczekiwali wysokiego zwycięstwa i wysoko prowadzą.
I nic dodać, nic ująć.
Jest coraz bliżej bramki. Dobre przejęcie na skrzydle. Ma szansę na dośrodkowanie. No dobrze to sędzia wychwycił. Minimalny spalony.
Próbują ataku bokiem boiska. Udany wślizg, ale będziemy mieli rzut z autu. I mamy zmianę. Trener wprowadza zawodnika z ławki. Andre Silva. No i strata piłki. Dobrze zablokował obrońca to dośrodkowanie. Mija osiemdziesiąta druga minuta spotkania. Osiem do końca. Sędzia nie przerywa gry, stosując przywilej korzyści. Królewscy wciąż przy piłce. Jest zawodnik na czystej pozycji. Udało im się wyjaśnić sytuację. Było groźnie. Dobra interwencja. Jović. Jeszcze troszkę do końca, ale myślę, że znamy zwycięzcę. Rzutem wolnym rozpocznie Real. Dobrze, ładnie i co ważne, skutecznie odebrał. Może stąd strzelać! Udana interwencja bramkarza, ale piłka nadal w grze. I piłka ląduje w siatce. To jest gol samobójczy. No tak, widzimy całą sytuację jeszcze raz w powtórce. Co za pech!
Gol samobójczy zawsze jest trudny dla zawodnika, ale takie sytuacje się zdarzają. Trzeba się otrząsnąć, żeby to nie ciążyło przez całą resztę meczu.
Muszą się zebrać po tej utracie bramki samobójczej. Już tylko sześćdziesiąt sekund dzieli nas od końca regulaminowego czasu gry.
Dziękuję za uwagę, to wszystko na dzisiaj.
Real był w tym spotkaniu lepszy, wynik nie ulegnie już zmianie.
Jeżeli Wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na kanale z dzwoneczkiem,
Sędzia zakończył mecz.
To była dziś lepsza drużyna, zdominowała środek pola, dyktowała tempo gry, funkcjonowała na boisku jak prawdziwa machina i nie zabrakło jej także skuteczności.
nie omija Was żaden materiał, a słyszymy się jutro. Trzymajcie się, pa. Na dzisiaj to tyle. Łapki w górę, suby, dzwoneczkiem, komentarze mile widziane, więc do jutra, trzymajcie się, pa.
Na tle rywala prezentowała się po prostu świetnie. Muszę powiedzieć, że z przyjemnością się na to patrzyło. Myślę, że menedżer pogratuluje im w szatni dobrego.